Panie trenerze, dzisiejsze spotkanie bardzo wyrównane między tymi drużynami, tak naprawdę z nieba do piekła, z piekła do nieba, z nieba do piekła i tak w kółko przez tak naprawdę obie połowy, bardzo wyrównane. Natomiast to, co dało się zauważyć, trochę niewykorzystanych tak naprawdę szans przez waszych zawodników, zwłaszcza w kontratakach. Gdzieś nie udało się kończyć tych akcji i te punkty mogły dać troszeczkę spokoju tak naprawdę, a do końca była niestety nerwówka.
Zgadza się, ten mecz to był istny roller coaster, także tak jak pan powiedział, nie, nie rzuciliśmy dwóch rzutów karnych, pięciu sytuacji takich stuprocentowych sam na sam, co mogło oczywiście spowodować, że wynik poszedłby w drugą stronę. Na szczęście tak się nie stało, no przy dużej dozie, dozie szczęścia i ustawionej akcji ostatniej rzucamy na dwadzieścia siedem dwadzieścia sześć i cieszymy się z trzech punktów.
No na pewno jeszcze sporo pracy przed zawodnikami, zwłaszcza w tych sytuacjach sam na sam, ale widać potencjał w tej drużynie, przede wszystkim to walka i zdeterminowanie, zwłaszcza w defensywie, bo tutaj zdecydowanie to, co było widać też w statystykach, bardzo często przerywali tą grę, nie pozwalali przeciwnikowi na rozwój tej sytuacji, tych, budowania tej akcji ofensywnej i tutaj chyba jest też ta siła.
Chciałbym powiedzieć, że graliśmy bez trzech zawodników tutaj podstawowych, Damiana Mikulskiego, Dawida Kazimierskiego oraz Michała Wroniszewskiego, którzy będą już do naszej dyspozycji za tydzień w meczu z S M S-em jeden Płock. No będziemy starali się też pojechać, no musimy walczyć, no nie, może, nie możemy tutaj odstawiać ręki, no jeżeli mamy czymś wygrywać, to wielkim serduchem na boisku. Tutaj bardzo się cieszę, że drużyna podołała temu zadaniu, zostawiła na przysłowiowe serducho na boisku. Bardzo ważną ostatnią piłkę odbił Krystian Cieślak, no i cieszymy się z trzech punktów.
Nie tylko Cieślak, ale te ostatnie jedenaście sekund wszyscy tutaj na trybunach naprawdę trzymali kciuki, darli gardła, bo to była ostatnia akcja, ostatnia sekunda i ostatni rzut, który dał to zwycięstwo. Ale chyba takich meczów kibice oczekują, żeby trochę tej dramaturgii było. Ja wiem, że od strony trenera, zawodników lepiejszy jest ten spokój, ale kibicowsko myślę, że mecz mógł na pewno się podobać.
No, na pewno mógł się podobać, na pewno kibice zauważyli, że walczymy na tym boisku. Nie odstawiamy tutaj przysłowiowej nogi, ręki, także chwała chłopakom jeszcze raz mówię, no sub, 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 wygrali naprawdę mecz, który się mógł potoczyć w obydwie strony. Yy, ostatnia akcja, jedenaście sekund było ustawione w ten sposób, że Krystian podaje piłkę po, do, do najbliższego zawodnika, zbiega, wchodzi siódmy zawodnik. Yy, piłka była taka dosyć ryzykowna, kołowy na pewno Wiktor Augustowski się zastanawiał, czy ma tą piłkę złapać, czy puścić. Na szczęście puścił, no i później już Kuba Kazimierczak stanął w oko, w oko z bramkarzem i udało się mu go pokonać.
No nic, życzę tak naprawdę kolejnych dobrych spotkań, kolejnych wygranych, no i oczywiście też tej dawki emocji, bo to chyba w sporcie najważniejsze.
Dziękuję bardzo w imieniu całej drużyny, będziemy na pewno walczyć.
Dzięki.
Dziękuję ślicznie.